Cześć! Dzisiaj w filmiku będziemy kontynuować temat tutaj miejsca w Podjuchach. Na ostatnim filmie odwiedzaliśmy miejsca po różnych wieżach widokowych i zaintrygowała nas ta budowla, która znajduje się na górce za nami. Sprawdzimy dzisiaj dokładnie, co to mogło być. O tym, co podejrzewamy, co to mogło być, powie Daniel.
No więc na ostatniej wycieczce znaleźliśmy jeszcze kompleks zabudowań tutaj w pobliżu. Może to była stadnina koni, ponieważ wiemy, że taka się znajdowała w pobliżu. Podejrzewamy, że na tym wzniesieniu ruiny to była wieża ciśnień. I idziemy sprawdzić. Znajdujemy się na tym wzniesieniu, gdzie prawdopodobnie jest to wieża ciśnień. Jest usypana, wzniesienie wygląda na sztucznie usypane z pewnością, zresztą tutaj więcej górek nie ma, oprócz tej jednej. Wymiary bunkra to tak na oko 6 na 8 metrów. Trochę o konstrukcji. Na dole znajduje się ściana z betonu. Wyżej tutaj widać jeszcze kawałki cegieł. Jeden rząd. Dalej jest tynk, no i płyta betonowa, na której pewnie znajdowała się ta główna płyta, która przykrywała tutaj ten budynek. No jest, prawdopodobnie była wysadzona, bo wszystko to leży tutaj rozsypane w drobny mak na dole, ale to sprawdzimy później.
Nasze badanie tych ruin zaczniemy od tego, że dokopię się do posadzki. Sprawdzę, jaka była głębokość tego całego budynku. No i potem będziemy poszerzać wykop. Zobaczymy, może uda się znaleźć jakieś dowody na to, że była to właśnie zbiornik na wodę, tak zwana wieża ciśnień. Na pewno w tym przypadku będą musiały być tu jakieś rury, jakieś urządzenie, gdzie ta woda odchodziła. Także czeka mnie sporo kopania. Udało się Mi dokopać do posadzki. Jak widać, jak stanę, to strop był mniej więcej gdzieś na wysokości mojej głowy, może trochę niżej, czyli gdzieś 1,75 m. Podejrzewam, że tu mógł być strop. Także pomieszczenie troszeczkę jakby za niskie na piwnicę, bo trzeba by chodzić w ten sposób, co nie wiem, czy byłoby wygodne dla tutaj ewentualnych użytkowników tej piwnicy. Poszerzę teraz ten wykop, zobaczę, co mi się jeszcze uda odkopać. Może jakaś wskazówka dotycząca przeznaczenia tej budowli. Do tej pory udaje mi się wykopać szczątki sklepienia w postaci takich właśnie pokruszonych, połamanych kawałków betonu. Z jednej strony gładki beton, z drugiej strony warstwa smoły, na której była papa. Ta papa odeszła z czasem i została sama smoła, także to prawdopodobnie było sklepienie to zewnętrzne. Na tym mogła być warstwa ziemi albo coś innego. No, może później się okaże.
W dniu dzisiejszym kończymy pracę. Udało się odsłonić trochę posadzki. Dowiedzieliśmy się też parę ciekawych rzeczy, na przykład to, że posadzka jest pochylona pod kątem <clears throat> 2,1 stopnia w kierunku południowym. No nie wiemy po prostu, czy tak miało być, czy po prostu konstrukcja osiadła. Podejrzewamy, że jeśli to była wieża ciśnieniowa, to tutaj mógłby być spływ, ponieważ właśnie w tym kierunku pochyla się podłoga.
Przyjrzeliśmy się tutaj pozostałościom po konstrukcji stropu i tutaj w tej dłuższej ścianie widać takie wcięcie na główną belkę konstrukcyjną. Ona szła tutaj w poprzek od jednej ściany do drugiej i na tej belce położone były mniejsze belki, które spoczywały tutaj w tych zagłębieniach. Nie znaleźliśmy żadnych elementów metalowych w tej konstrukcji, także można podejrzewać, że ktoś się po prostu stąd wyciął, albo że były na przykład drewniane i po prostu się nie zachowały. W tym miejscu udało mi się wykopać kawałek właśnie stropu, który przylegał do głównej belki. Tutaj widać tą prostą krawędź. Nad tym kawałkiem stropu właśnie jest miejsce, w którym była osadzona główna belka. No i tak jak widać, po prostu ten kawałek tu w tym miejscu opadł i do tej pory leży. Widać właśnie grubość stropu, ile tutaj, myślę, że 25 cm jest spokojnie. Widać, że było kilka warstw betonu różnej jakości. Niektóre się sypią, z takiego grubego żwiru są zrobione, ale jakby to nie daje nam żadnych wskazówek co do przeznaczenia tego budynku na razie.
Jeśli chodzi o dzisiejsze wykopaliska archeologiczne, nie jest tego zbyt wiele. Najciekawszym z tych wszystkich znalezisk dzisiejszych jest tak jakby uchwyt do, możliwe, że do włazu, który otwierał tutaj ten cały dostęp do wody. <clears throat> Taki gwóźdź. Nie wiadomo, czy to jest też element tej konstrukcji, ale jest tutaj, więc go pokazuję. I pozostałe śmieci to są takie pozostałości izolacji po kablach aluminiowe lub miedziane.
Tak, i właściwie to tyle. Niezbyt wiele tu jest metalu, ale chyba jeśli to miał być zbiornik wodny, to tak powinno być.
Tutaj w południowym narożniku budowli znaleźliśmy fragment, który prawdopodobnie mógł być wejściem do tutaj tego pomieszczenia. Tutaj widać, ten element był na tej ścianie, natomiast ten element na tej południowej i widać tutaj równe zakończenie, płaskie, także nie było w tym miejscu sufitu. Tutaj właśnie mogła być jakaś klapa, jakiś właz czy coś, co służyło wejściu w dół. Kończy się krótki grudniowy dzień. Dzisiaj i tak dużo się dowiedzieliśmy, chociaż niejednoznacznie. Nie odpowiedzieliśmy na główne pytanie, czyli co tu było. Musimy kończyć na dzisiaj robotę, ponieważ zaraz zajdzie słońce, będzie ciemno. Będzie trzeba przyjść tutaj jeszcze raz, co najmniej, i może za drugim razem, kopiąc w miejscu, gdzie był właz, dowiemy się czegoś konkretnego, co jednoznacznie odpowie na pytanie, co tutaj się znajdowało. Cześć, witamy Was kolejnego dnia naszych wykopalisk. Dzisiaj skupimy się na narożniku, tam gdzie znaleźliśmy ten fragment niby włazu. No i zobaczymy, czy znajdziemy jakąś odpowiedź, co tutaj się znajdowało. Widać, że tutaj dziura z trzech stron była zabudowana właśnie tym fragmentem. Jest jedna, druga i trzecia ściana. Nie widać, jak daleko to sięgało w tamtą stronę, bo tutaj fragment jest łamany i tam też nie ma zakończenia. I znaleźliśmy też ciekawe fragmenty tutaj na dole. Tutaj jest ten fragment duży betonu z takim zaokrągleniem. Podobnie jak w tym fragmencie narożnym, tutaj jest zawinięty do góry brzeg. Nie wiadomo jeszcze, jak to się wszystko łączyło w całość, jak to mogło wyglądać i po co, do czego służył ten właśnie taki zaokrąglony fragment. I tutaj znaleźliśmy jeszcze Fragment tej płyty, gdzie to zaokrąglenie jakby dochodzi do końca, taki narożnik. No spróbujemy jeszcze może poszukać, poukładać to jakoś w całość, może jakiś obraz całej tej konstrukcji nam się tutaj pojawi. Przygotowałem ten element, podkopałem go od dołu. Daniel założył dźwignię na górze, a długi drąg, także spróbujemy zrzucić ten narożny element na dół i zobaczymy, co się znajduje pod nim. Dawaj, Daniel, spróbuj. Jeszcze, jeszcze. Leci? Elegancko. No i co? I elegancko nam się tutaj pokazał teraz ten element, jak to wyglądało od drugiej strony. Widać, konstrukcja jest tutaj bardziej skomplikowana niż myślałem.
Bardziej wyraźnie.
I tutaj trzeba będzie to zanalizować.
No, wykopaliśmy kilka większych elementów tej układanki. Będziemy próbować je dopasować teraz. Mamy też kilka mniejszych, które tutaj, jak widać, całkiem nieźle pasują. Po przyłożeniu widać, że no tutaj jeszcze ten element się odłamał, <clears throat> ale tutaj świetnie pasuje i jest nawet, odznacza się linia. Tak. Dziękuję za uwagę.
Udało nam się znaleźć elementy stropu, które pokazują, jak wyglądała struktura tego sklepienia. I tutaj mamy właśnie taki element składający się z cegieł ułożonych jedna przy drugiej. One były ułożone w łuk. Tutaj łuk szedł do góry, dwie cegły były płasko i tutaj schodził już w dół tutaj do podpory. I w ten sposób zrobiony był sufit właśnie z takich łuków. Na tym była wylewka betonowa i taką miał strukturę właśnie sklepienie.
Jeśli chodzi o nasze dzisiejsze wykopaliska archeologiczne, że tak powiem, elementy metalowe, jest dosyć ciekawa tak jakby śruba. Jest tutaj gwintowana, 1/3 jej jest gwintowana, czubek jest zaostrzony był, no teraz nie jest, ale widać, że był. A górna część wygląda tak, jest otwór w środku na wylot i taka jakby łepek taki, zgrubienie. Dosyć ciekawa rzecz, ciekawe do czego, może nie wiem, tu się wkładało, coś się gwintowało, ciężko powiedzieć.
No i co, znowu dzień dobiega końca, a my mamy więcej zagadek niż odpowiedzi. Zagadkowe elementy, które dzisiaj wykopaliśmy, okazują się nie tak oczywiste, jak miały być. I dalej nie mamy przeznaczenia odgadniętego, co tutaj było. Sprawdzałem na przedwojennych mapach, co tutaj mogło się znajdować. Niestety żadnej odpowiedzi nie udało się znaleźć. Na większości mapach to wzgórze jest oznaczone jako punkt geodezyjny. Wysokość 119,1 metra. Jest oznaczone trójkątem z kropeczką, czyli właśnie jako punkt taki geodezyjny, no i brak jakichkolwiek informacji konkretnie odnośnie budynku. Widać dosyć dokładnie na mapach przedwojennych, że na wschód od tego zabudowania były budynki. Rozrastało się tutaj właśnie przed wojną osiedle. Natomiast po wojnie już wszystko to zostało zarzucone i zostały tylko ruiny.
No, wygląda na to, że nie jesteśmy w stanie ustalić do końca, co tutaj było. Jest to mnóstwo niepasujących do siebie elementów całej tej układanki. I może jeśli ktoś z widzów wie lub się domyśla, co to jest, co tutaj się znajdowało, dacie znać, napiszcie. Obadamy sprawę jeszcze raz. Czekamy na nowe pomysły.